Gregory, jesteś pewny, że po instalacji tej aktualizacji do Windowsa mój komputer zacznie szybciej działać?
Tak, słuchaj, bo ja wyczytałem w internecie, że jak się zainstaluje tą aktualizację do Windowsa siedem, to wtedy szybciej działa o trzydzieści procent komputer. I mówili mi też to na kursie.
O mój Boże! O kurde, jakim kursie?
Bo ja, ja ci nie mówiłem, ale zapisałem się na kurs Painta online.
O mój Boże, przecież to jest super specjalistyczny kurs informatyczny dwa tysiące dwadzieścia pięć. Po tym możesz być normalnie jak Gates i pracować w Microsoftie. <gasps> Ej, kosztos! Jeżeli mój komputer będzie działał trzydzieści procent szybciej, to jeżeli mam pięć F P S ów teraz w Fortnite...
Razy! trzydzieści razy szybciej!
Czekaj, czyli jeżeli mam pięć F P S ów teraz w Fortnite, to będę miał siedem F P S ów teraz! <gasps> O mój, poczekaj, już sprawdzam na mojej Nokii teraz wypierdzianej. Kalkulator. siedem razy trzydzieści. O mój Boże, jest poza skalą! Mój kalkulator nie liczy więcej niż do dziesięciu. To jest zajebiście dużo!
No wiem, tylko nie, tylko nie możesz nacisnąć tego czerwonego guzika, bo wtedy eksploduje ci komputer.
A co on robi? A... <laughs>
Bo on wtedy podkręca do pięćdziesięciu procent, ale nie możesz teraz Entera nacisnąć, bo wtedy... Bo, bo, bo wtedy jak za mocny, jak, jak ten sprzęt będzie za mocny, to wtedy odfrunie, wybuchnie i się przegrzeje. Więc jak już nacisnąłeś czerwony guzik i nacisnąłeś Enter, to nie możesz pod żadnym pozorem nacisnąć Alt F cztery.
Fortnite! Ale w cztery gramy w Fortnite z budowaniem! Dawaj, nowy sezon się zaczyna! Ej, czemu mi komputer nie działa?
Czekaj, muszę go wysadzić jakoś.
Nie! Gregory, co się stało z moim komputerem? On wybuchnął!
No mówiłem, że za mocno go podkręciłeś.
Bo jaką, ja go podkręciłem, to ty mi zainstalowałeś jakiś dziadowski szajs totalny z temu i co to jest? No i nie mam komputera teraz przez ciebie!
Spokojnie, on wróci. Jak kocha, to wróci.
Nie, nie wróci, poleciał prosto do nieba teraz, do Microsoftowego nieba, stamtąd już nie wchodzą. Wiesz, bo tam jest tak... Czytałeś kiedyś, Microsoft ma swoje niebo, nazywa się Cloud Microsoft. I tam jak po śmierci będziesz grzeczny i dobrym informatykiem, to pójdziesz do chmury prosto.
O. I będę na chmurce siedział?
<laughs> Nie, ty jesteś za ciężki, raczej spadniesz. <laughs>
No, no,
To wszystko twoja wina, że mój komputer wyleciał w powietrze, ale ci przy...
to nie, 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 ła, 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 Sharikan,
Dzień, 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 Fortnite, Fortnite, halo, sąsiedzi, dzień dobry, dzień dobry, witam nowych sąsiadów. Jestem Nubek i mieszkam teraz tutaj, w waszym mieście.
Co on mówi?
On po... Czekaj, jeszcze raz.
Je...
Dobra, już wszystko zrozumiałem. Słuchaj, Sharikan, to jest Nubek, już go poznaliśmy i on się wprowadził na Sosnowice.
No tak, wiem. Jak to się wprowadziłeś na Sosnowice? Przecież my nikogo nie przyjmujemy.
No wprowadziłem się.
Nikogo nie przyjmujemy na Sosnowice. Ostatnim razem próbowałem... Ty czekaj, ty to nie jest ten dziad, który próbował nas ostatnim razem oskamować i okradł... Okradł nas? Pieniądze nam zapłacił, które były fałszywe? To chyba ten sam.
Tak, i policja go goniła.
Nie, ale, ale tym razem mam Mam, mam prawdziwe pieniądze.
<gasps>
Tym razem tata mi dał więcej z banku.
Jak to tym razem masz prawdziwe pieniądze? A skąd możemy ci ufać?
Tym razem czyste diamenty.
Dobra, posłuchaj, ja mam teraz kryzys. Ja mi mój komputer wysadził w powietrze Gregory i muszę go teraz wziąć i...
To nie moja wina!
Powiedz to mojej patelni.
Ła!
No, masz szlaban na komputer, na dotykanie mojego komputera, a i cofam ci licencję na PowerPointa, rozumiesz to? Cofam.
Nie, moja licencja! No Sharikan, ale, ale ja mam ostatnią lekcję i potem będę miał egzamin, będę zarabiał miliony.
Na PowerPoincie? Kto cię zatrudni, żebyś robił prezentację w PowerPoincie?
No może wybuduje się tu jakaś, nie wiem, jakiś in, Intel albo jakiś gu, gu, Google, żeby... No bo Sosnowic...
Po co Intelowi? Po co Intelowi prezentację w PowerPoincie?
No bo ktoś musi je robić. Poza tym może tu kiedyś powstanie jakiś wieżowiec i mnie tam zatrudnią, a już będę miał kompetencje.
Ta, do mycia okien co najwyżej.
Taką super prezentację zrobię i, i wtedy oni powiedzą, ale, ale wypierdziana prezentacja. Zatrudniamy pana.
Na pewno tak powiedzą. Mhm, jestem w stu procentach przekonany, że tak właśnie będzie. A potem obudzisz się rano i okaże się, że zmoczyłeś łóżko. Ale to ci już nie będę spoilerował, bo to wszystko przed tobą jeszcze.
Ono jest cały czas mokre, dlatego <laughs> nie poczuję.
Dziadu jeden, po pierwsze, nie ma takiego wchodzenia do mnie do domku, a teraz proszę stąd wyjść.
Ale czemu nie?
Już.
Jesteśmy sąsiadami teraz.
Zaraz wezmę. Jak to jest?
Sąsiedzi, ty i ja.
Jak to jesteśmy sąsiadami? No nie, gadaj, że kot...
No popatrz tutaj.
Ja?
Chodź, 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 chodź. Popatrz, o tutaj mam swój domek.
O mój Boże, co to jest za...
Ale super!
Co? Jak to super? Przecież to wygląda jak pół dupy za krzaka. Gorzej... Dobra, może nie gorzej jak twój domek? <laughs> Bo w sumie to twój domek wygląda jak pół dupy za krzaka.
No bo, bo ja, ja widziałem projekty. Sharikan to jest projekt domku willi minecraftowej. Te projekty są tak drogie,
O czym ty mówisz? Ja to widzę, że to jest dyrta jakiegoś zrobionego, czy tam z jakiejś dupajskiej czekolady, widzisz tam z Afryki zrobionej przez słonie.
ale projekt jest drogi.
<laughs> Najpierw muszę iść zobaczyć coś na tablicy ogłoszeń, czasami nie mamy. Z ostatniej chwili, nowy mieszkaniec, Nukek. Kto? Co? Ej, oni tu chyba literówkę zrobili w tej tabliczce. Ty się chyba nie Nukek nazywasz.
Ej, a może się nazywam Nukę? Szczerze, mam tyle pieniędzy, zmienię sobie tyle, te imię.
Sharikan, ja jako prawie zrozumiałem, powiedział, że walić was biedaki, jestem bogaty.
Tak, wiem.
Tak w skrócie tak powiedział.
Kto bogatemu zabroni?
To jest niemiłe!
<laughs> A masz pozwolenie na budowę tutaj, na tej działce? Bo ja sobie nie przypomnę.
No tak, kupiłem sobie dokładnie tutaj działkę obok, no pff, wywaliło mnie coś, no ja pierdolę.
Od... <laughs>
Jestem taki szczęśliwy, że możemy nareszcie być sąsiadami. Chodźcie, pokażę wam mój domek.
Ale czemu nas nikt nie zapytał o zdanie? Dlaczego niby ja mam być sąsiadem, nie dość, że Gregory'ego, to jeszcze ciebie? Oba klocki stoją przed moim domem pięknym, fantastycznym. Zobacz, jak mój domek wygląda, jak twój wygląda. To wygląda jak A...
No wyglądają tak ładnie, takie super są obok siebie.
I mój wygląda lepiej niż poprzedni.
<laughs> No nie.
Przynajmniej dużo lepiej.
To wcale nie jest wyczyn, Gregory! Twój poprzedni był... No nie wiem, no...
No jaki był?
No, a sraki właśnie był, no taki był, no taki od...
No a teraz jest...
Był specjalny na swój sposób.
Te, no ja wiem, że jest specjalny, ale takie rzeczy się buduje poza miastem, tak samo jak wysypisko śmieci ee, i inne jakieś takie brzydkie rzeczy śmierdzące. Co ty chcesz? Co ty chcesz od nas? Co?
Chcę wam pokazać mój domek.
Już go zobaczyliśmy, no jest super, wow, ale fajnie wygląda.
Ale w środku oprowadzić, może zupkę sobie razem zjemy, obiadek.
Czy on ma basen?
Zupkę.
Mam basen i trampolinę.
Co to nie jest? To jest szambo niekryte po prostu na zewnątrz ma, bo kanalizacji nie ma w miejscu, gdzie się wybudował, dlatego nie może trzymać takich rzeczy, nie czy...
No jeszcze tam szamba nie ma, no bo no, no łazienki jeszcze nie wybudowali, to trzymam.
Co to za dom bez łazienki?
Ty też nie masz łazienki.
Mam fotel gamingowy, po co mi więcej? To, no, co ty chcesz od mojego fotela gamingowego? Tu ma nawet spłuczkę, patrz! To jest edycja Skibidi Toilet Sigma trzy tysiące, rozumiesz to? Idealnie, poszerzona tutaj deska jest ta porcelanowa, żeby moje cztery litery się na tym mieściły i były komfortowe. A w zimie mam podgrzewany z tyłu tutaj centralne, rozumiesz, na węgiel podgrzewane cztery litery mam. Czy ty masz w ogóle, ty nie masz nawet centralnego u siebie w domu, ani już nawet o węglu nie wspomnę.
Jak nie? Przecież mam! Patrz!
Co masz?
Mam centralne ogrzewanie!
Ty masz przen...
Teraz jest centralne, a teraz <laughs> jest ku ku kuchniowe. A teraz ja też sobie mogę komputer, <laughs> komputer, też mogę sobie fotel podgrzać. I nawet jak chcę podgrzać sobie pizzę i lodówkę od razu, to sobie tu podkładam.
Powiedz mi kto?
A jak mi zimno w stópki, to wtedy... O! I wtedy...
Powiedz mi, kto normalny chce podgrzewać lodówkę?
O,
Lo- z tego co wiem, to lodówka powinna chłodzić, nigdy nie powinna grzać.
yy, ale ja czasem lubię tak.
<laughs> O, dobra, okej, pójdę z tobą, zwiedzimy twój domek, ale jeżeli dostanę nowy komputer. Zgoda?
No dobra, to jest tylko kilka tysięcy.
I nie, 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 nie. Ma mieć nowego R T X-a sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, bo inaczej nie idę.
Uuu. No dobra, niech będzie.
No, o. <laughs> Łatwo poszło. Widzisz, że mam dar przekonywania ludzi i negocjacji. Prawda, Gregory?
Tak! Tak! Bardzo fajny domek!
<laughs>
Tutaj mam basenik. Jeszcze nie ma szamba, tak jak mówiłem. Jeszcze.
Bo ta woda jest czysta!
Nie dotykaj tego, on mówi, że to nie jest przeznaczone na szambo, jasne? Nie zbliżaj. No i dupa, już masz szambo właśnie koło domu.
O! No to teraz mam lepszy basenik, dziękuję bardzo.
Ja też...
Jak to lepszy basenik? To nie jest teraz basen, w tym się nie można kąpać, bo w tym la...
Wow.
Okej, nieważne. Mi się wydaje, że wy oboje to do siebie pasujecie. Wy powinniście razem zamieszkać. Tak mi się wydaje.
Nie, ja lubię mieszkać sami z tosterem, ale możemy zostać przyjaciółmi!
A ile masz pieniędzy?
<laughs>
Czego?
Pieniędzy?
Mam pizzę.
Wracaj do siebie.
<laughs> Mój Boże, co to jest? Czy to jest Fortnite?
Tak, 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 Fortnite, moja ulubiona gra.
Bananowy?
A z budowaniem czy bez budowania?
Ech.
Bez budowania.
Ja pierdolę.
Bez budowania!
A nie, czekaj, czekaj. A nie, nie.
Nie, czekaj, co nie? Wróć! Źle odpowiedziałeś!
Be...
A odpowiedź, kurde!
Ja, ja wychodzę, nie będę w jednym pomieszczeniu przebywał z osobami, które grają z Fortnite z budowaniem. Hatfu! Ha! I do basenu. Hatfu! Rozumiecie to? Nie ma tak, nie ma. Koniec, konfiskuję ten komputer, zabieram go do siebie i od dzisiaj ja, ja będę grał na nim.
Nie?
A ty...
Ale on nawet R T X sześćdziesiąt dziewięć nie ma, najnowszego.
A ty dziadu, porwałeś mnie? Trzymasz mnie dla okupu pewnie, bo jestem taki słodki.
Ty?
Co?
Słodki? Słodki? Ty? Słodki?
To mam przynajmniej słodki komputer, okej? Z fajną tapetą.
Ale to, to, on jest mój! Z moim Fortnite'em, moimi fałdolcami, wszystko moje.
Ale dlaczego z budowaniem? Przecież to jest dla nubów to ta... Dobra, nie było tematu.
No popatrz na mnie.
<laughs> Dyrtem palicie? Od kiedy dyrt się pali?
Tylko dirtem.
<laughs> Jak to? Przecież masz dom z dyrtu, jak możesz dyrtem palić? Przecież by ci spalił dom cały.
Tu wszystko jest z dirta.
Bo to jest taka odmiana, afrykańska odmiana dirta. Robiłem prezentację z tego na zajęciach.
Na co? Jakie zajęcia? Z czego?
Na, na, no na tym kursie, który robiłem.
Na zajęciach na kursie z PowerPointa miałeś prezentację o dyrcie produkowanym w Afryce.
O rodzajach dirta, tak. I dirt afrykański się pali.
Co?
No.
Nie wiedziałem, że mam takiego specjalistę w domu.
Ja też nie wiedziałem, że on jest takim specjalistą. <laughs>
Jestem specjalny!
Mi się wydaje, że nikt nie ma pojęcia o tym, co on mówi teraz. <laughs> Ej, a co czasami ci ChatGPT nie wygenerował taki pierdół?
Nie mam internetu.
Aha, no chyba, że offline ci to zrobił. <laughs> Ej, a co to jest w ogóle na tym? Co to jest tralalero, tralalala? To jakieś nowe Nike?
To jest tralalero, tralala, to jest, to jest nowa banda muzyczna.
Jak banda muzyczna? To są nowe Nike.
Nie słyszałeś ich piosenek?
Nie? Kto to śpiewa?
A zanuć?
Tralalelo, tralala, porco dido porcora, tralalelo, tralala, porca dido porcora.
No dobra, dobre jest. Nie sądziłem, że coś, że jest coś takiego.
<laughs> Ja nie mam pojęcia, co mogę powiedzieć, ale ile to kosztują takie buty? Może bym sobie takie sprawił? Jak myślisz, Gregory, będą pasowały na mnie? Takie Nike.
Niebieskie takie?
Najeczki, no. Może pomarańczowe też mają.
Wydaje mi się, że dwa pięćdziesiąt były, albo trzy zita.
O kurcze.
Nie stać nas.
Zamknij się, wezmę pożyczkę. Kupię. Kupię takie buty.
Nie mamy banku! Nie weźmiesz pożyczki, bo nie mamy jeszcze banku!
O, <laughs> najgorzej, nie było w głosowaniu żadnym banku. Musimy bank mieć i głosować. Też się musi pojawić. A to co to jest? Nowa reklama jakiś parówek w Żabce?
To jest pan, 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 Zahur!
To!
Tan, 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 Zahur!
Jaki ch... <laughs>
Tan, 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 Zahur!
To jest, to jest przeciek nowego moba w Minecraft, mówię ci, Sharikan.
Co?
Przecież on... Czemu on z pałką chodzi?
No bo to jest, bo to jest tum, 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 tum z chór.
No bo cię pobije.
Przecież to wygląda jak pan Kubka z dupki.
Faktycznie.
Dlatego w moim domku siedzi.
<laughs>
Ale bardzo artystyczny obraz. Ile jest warty?
Gówno. <laughs>
No nie no, on jest bogaty, Sharikan to na pewno nie jest gówno wart.
Pięć wita chyba to było.
No dobrze, to skoro już jesteśmy w gościach, to może coś bym dostał do jedzenia w takim razie, hmm?
Tak, oczywiście. No to proszę tutaj usiąść. Na moim stole sześcioosobowym.
O... Uuu.
Po co ci sześć miejsc?
Ale ja... Właśnie. Tu nawet tylu mieszkańców nie mamy i to łącznie jest...
Na takie osoby jak ty. No popatrz z tyłu, tutaj.
Ej, wypraszam sobie, wcale taki szeroki nie jest.
Uuu.
No, jestem szeroki w barach, ale to nie znaczy, że się nie zmieszczę na tym krześle. Po prostu te krzesła są dla małych osób robione. Dla dzieci.
Faktycznie jestem mały.
No.
Maluteńki.
I co to jest? Jakieś ciasto dyrtowe? Co to za szajs?
To jest ciasto dertowe. Bardzo polecam sobie spróbować po zupce dertowej.
O!
Przecież tego się zjeść nie da, to było takie twarde, że ja tego nawet ręką nie mogłem wziąć.
Sharikan, to się ciamcze najpierw.
Co się robi?
A nie bije.
No bo to najpierw musisz to podtrzymać w ustach i wtedy się robi taka papka i wtedy połykasz.
Przecież ty nawet ust nie masz! Jak ty to jesz?
Nie mam ust! Ty też nie masz.
Jak to? Co? Mam, tylko takie schowane, bo to jest mój pyszczek. To ty się nie znasz na kangurach po prostu. Ja wiem, że to tylną stroną jesz po prostu.
Ja nie mam ust!
Musimy cię zabrać do lekarza kiedyś i przebadać. Może masz wściekliznę.
Nie, tylko nie na N F Z, Sharikan, proszę, nie!
A mamy jakieś inne opcje?
Zapłacę za operację pewnie.
<laughs> Więcej botoksu mu po... Zrobimy mu piersi i będzie streamował.
Co?
No, to...
Ale ja lubię być chłopcem.
To jest plan B. Zawsze możesz być dalej chłopcem. Tylko będziesz...
Możesz być fanboyem.
<laughs> Dobra, pokaż nam tą sypialnię.
Tak, proszę tędy, tutaj po schodkach. I tutaj jeszcze mam leżaki.
Czy ty musisz... Czy ty musisz wyjść z domu, przejść przez ogródek, wejść po schodach, żeby trafić do sypialni?
No ale popatrz, jakie jest wtedy uczucie. Przychodzisz z domu, znaczy z imprezy jakiejś, po długiej imprezie jesteś taki zmęczony. A, jak dobrze, że nareszcie jestem w domku. I wtedy wchodzę tutaj.
Ale jak chcesz przejść do salonu albo pograć na komputerze, to musisz wyjść z domu i wejść jeszcze raz.
Nie, bo mogę zrobić tak.
O matko, przecież to jest...
To jest modułowy dom.
To jest głupie po prostu. Czy on tu ma wszystko ze złota zrobione?
Ło!
Wróciłem. To jest moja sypialnia.
Wow! To wiem już, w co poszedł cały fundusz tego domu.
To jest dubajska wełna!
Jaka?
Dubajska! Z Dubaju!
I afrykańskie złoto.
O, to chyba, to chyba nic nie warte jest.
No i co, i to wszystko tego domku?
Mam jeszcze balkon.
<laughs> Wow!
Z widokiem na najlepsze domki na świecie.
I, i tram...
Co?
Z widokiem na najlepsze domki na świecie.
Je. Co on mówi? Ty weź go przetłumacz.
Szarik... Że na, ma widok, na, ma super widoki na super rzeczy. Sharikan, on ma nierówno pod sufitem, patrz.
A.
Stąd widzi, jak ja śpię i gram, Stamtąd widzi, jak ludzie w McDonaldzie jedzą. No, twojego domku nie widzi akurat.
Jak to nie widzi? Dokładnie jest przede mną!
No ale nie widzi to, co jest za szybą.
Jaki ty masz render distance, że mojego domku stąd nie widzisz?
O, mówię, że nie widzi twoich okien i nie może cię podglądać.
Przecież są przezroczyste!
Poczekaj. E, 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 e.
Co?
Sharikan, widzisz mnie?
<laughs> Nie stoisz przy oknie!
A teraz?
No widziałem cię!
A stoję przy oknie.
<laughs> Gregory, <laughs> jesteś głupszy niż ustawa przewiduje.
Widzisz? A patrz. E, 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 e. Widzisz? A tu jak gram Fortnite! To bo to...
No właśnie tego nie widać. <laughs>
Ja to widzę. Trochę na prawo trzeba.
Pod złym kątem, Sharikan. Albo jak śpię.
Też nie widzę. <laughs> Czy ty masz trampolinę?
No tak, też z
O!
Wow!
dyrta wszystko.
O mój Boże, jakie fajne!
I stąd się skacze do basenu?
Jak trafisz?
Na, na główkę.
Ała.
<laughs> Prawie ci się udało, Gregory! W nagrodę sam cię wsadzę do basenu. <laughs> Brawo! Jestem z ciebie dumny.
Musiałem oddychać jakoś. Oddycham dupą czasami.
<laughs> Gregory, nie wydaje mi się, że tak jest skonstruowane ludzkie ciało, żeby oddychał on tyłem.
Muszę iść do lekarza.
<laughs> Nubek, wyciągaj hajs z portfela, bo musimy wybudować szpital w Sosnowicach.
O, ho, ho. Ile to będzie mnie kosztować?
Z pięćdziesiąt milionów wydaje mi się taki przeciętny szpital.
Tak sześć tysięcy łapy w górę.
<laughs> Co? Za to to nawet bułki nie kupisz.
No, to bo, do Szarika, no bo inwestorzy, ci wielcy inwestorzy tam na górze, bogowie, oni zbierają łapki w górę od widzów.
Przecież to, przecież to my to
Naprawdę.
Kogo?
budujemy.
No w sumie to ja, ale cicho.
<laughs> To dla niego wystarczą trzy łapki w górę i powstaje szpital.
Trzy łapki w górę i powstanie szpital!
No, ale tyle chciałem wam pokazać z mojego domku. Teraz możemy się rozejść, a ja idę grać w Fortnite'a, bo teraz muszę wbić dyrta ósemkę na rankingowych grach. Więc y, cześć, cześć i dziękuję, że przyszliście.
No, e, to było...
A, a gdzie są fanty?
A gdzie pieniądze za las?
Zostaliśmy oszukani.
Ja wiedziałem, żeby mu nie ufać po prostu. Ja myślałem, że dostajemy jakieś pieniądze. Dostałem jakąś zupkę chińską, kurde, o smaku ziemi. To to jest jakiś szajs.
Ej, ale całkiem dobra jest!
Co? Masz, możesz sobie ją wziąć i wsadzić.
Tak!
Dobra, Gregory, nie mam teraz czasu, bo mi też sezon ucieka bez budowania. Muszę wbić plastik osiem, nową rangę w sezonie. Anime dziewczynki, nadchodzę!
Sharikan, komputera nie masz!
Zamknij się! <laughs>
Fortnite, Fortnite! Ale kurde, w sumie... W sumie Nubek ma taki fajny domek, może tak zamieszkam z nim. Wiem! Wysadzę swój domek i będzie musiał mnie przyjąć. Ma tyle miejsca, że będziemy mogli grać w Fortnite całymi dniami. I może nie będzie w końcu mi ścinało. W końcu nie mam internetu. Wysadzam ten domek! E, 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 e. Na pewno mi się uda. Zapasy mojej pizzy! O, <laughs> Ale udało się! Może, dobra, idę do Nubka i może, może mnie przyjmie. Tak. Fortnite cały dzień! Fortnite życiem! Ding, dong, ding, dong.
Halo, kto do mnie przychodzi?
Nubek, słuchaj, stała się tragedia, dom mi wy, wy, wyeksplodowało i, i, i nie mam gdzie mieszkać.
Jaka okropność!
No, mogę tu zamieszkać?
Nie?
Jak to? To mój domek! <laughs> Idę mieszkać w basenie.